Dzień dobry. Dzisiaj dodamy produkt na naszej kasie Elzab K10. W tym celu musimy wybrać funkcję, funkcję kierownika, konfiguracja, towary, definiowanie i mamy kilka opcji. Możemy zrobić pierwszy wolny lub według numeru towaru lub wybrać listę towarów. My skorzystamy sobie z opcji pierwszy wolny. Musimy nadać nazwę naszemu nowemu produktowi. W tym przypadku będzie to test. Za pomocą klawiatury wprowadzamy nazwę, akceptujemy zielonym przyciskiem, wybieramy stawkę podatku, jeżeli jesteśmy płatnikami VAT, lub jeżeli nie jesteśmy, wybieramy opcję zwolniony, czyli stawka E. Pozostałe opcje jak grupa, możemy przypisać produkt do odpowiedniej grupy, możemy przypisać jednostkę, możemy też dodać stałą cenę produktu lub jeżeli nie chcemy, bo będziemy często tą cenę zmieniać, pozostawiamy jako 0. Akceptujemy zielonym przyciskiem. Kasa zaakceptowała wprowadzenie nowego kodu towaru. Wycofujemy się czerwonym przyciskiem i sprawdzamy, czy pod dwójką znajduje się produkt test. Zatwierdzamy zielonym przyciskiem. Jak wcześniej mówiłem, my zrobiliśmy tak, że musimy podać cenę towaru. Gdybyśmy ją wcześniej zaprogramowali, nie byłoby tego pytania. Akceptuję cenę 100 zł. Zatwierdzam. I jak widzimy, kod produktu został dodany. Dziękuję za uwagę.